Siema, witam wszystkich na naszym kanale. E, no dawno niczego nie nagrywałem, tak wiem, <laughs> ale obiecałem wam, że przez weekend coś nagram. No i jest weekend, jest sobota, więc nagrywamy. Nagramy sobie takie przejście po ogrodzie, no i zobaczycie, jak to u nas wygląda na ten moment, na początek sierpnia. Także nie pozostało mi nic innego, jak zaprosić was do oglądania. No na sam początek pokażę wam naszą Gunnerę manikatę. No jest ona w tym sezonie największa, jaka była dotychczas. No bardzo duża, ale pogoda jej sprzyja, bo ona lubi bardzo dużo wody, a ostatnimi czasy dość sporo pada, więc jej takie warunki pasują. Dzisiaj jest dość ciepło, więc widzę, że liście już troszkę opadły w dół, ale generalnie Gunnera ma się bardzo dobrze, ma takie ogromne wachlarze. E, myślę, że też w tym roku tak fajnie porosła, bo mama jej przycinała kwiaty. Co wypuściła jakiś kwiat, no to ten kwiat miała sukcesywnie obcinany i myślę, że to też jest właśnie powodem tego, że te liście są e, takie okazałe i cała Gunnera też jest okazała. Więc ja sobie teraz przy niej stanę i zobaczycie dla porównania ze mną, jak ta Gunnera się prezentuje. No to macie teraz porównanie, jaka ona jest wielka. Tutaj z moją ręką, jakie duże są te liście. Sama roślina ma grubo ponad dwa metry, myślę, że nawet około dwa i pół metra wysokości. No i średnicę, nie wiem, z cztery metry spokojnie. Więc tak to wygląda. Tak samo e, ta sadzonka, którą żeśmy odsadzali w tym roku, fajnie się przyjęła. Już też fajnie za- zaczęła wypuszczać liście. I co ciekawe, już ta oddzielona sadzonka puściła sobie z boku kolejną sadzonkę. Także fajnie, fajnie rokuje to na przyszłość. E, tutaj macie Gunnerę Tinctorię. Z nią był, w zasadzie jest, dość spory problem. Nie rosła, przestała rosć. Liście zaczęły robić się czarne. Zobaczcie, nie wiem, czy ją jakaś choroba nie dopadła, czy, czy czasem ją coś nie podgryzło. Dwie tutaj, widzicie, dwie karpy nie żyją niestety. E, albo po prostu przestały z nich rosnąć liście, ale myślę, że one padły, że je coś, no nie wiem, kurczę, podgryzło. Jak macie jakiś pomysł, to dajcie znać w komentarzu. Z jednej, jedynej karpy tylko wyrastają liście. No trudno, zobaczymy. Najważniejsze, że, że Mania się ma dobrze i Manie się nie dzieje kompletnie nic. Teraz przejdźmy sobie na strefę pustynną. Juki bardzo fajnie, mimo tej pogody takiej średniej, bardzo fajnie rosną. Juka Gloriosa. Tu macie elatę małą, też fajnie rośnie. Juka rostrata.
Tutaj żeśmy wykopywali, e, tutaj rosła gloriosa duża. Zobaczcie, wykopywaliśmy te gloriosy stąd, no przenosiliśmy je w inne miejsce. Widocznie gdzieś zostały korzonki i powypuszczała sobie, powychodziły małe juczki. Tak samo jest tutaj. <laughs> Zobaczcie, tu też wyszła jakaś juczka. Tu wyszła juka. To są chyba zwykłe gloriozy, a tutaj mamy gloriosę variegatę. Tu jest właśnie ta zwykła glorioza. Ona też po ogrodzie wędrowała. Fajnie się tutaj już na głowę rozdziela. Idziemy dalej. To jest kolejna glorioza, glorioza variegata. Ogólnie juczki całkiem, całkiem fajnie. Całkiem fajnie. Trawa drzewiasta, Dasylirion wheeleri, wersja zielona. Super rośnie. Tutaj macie wersję niebieską, tak samo. To jest bardzo fajna roślina, nie trzeba z nią robić kompletnie nic na zimę. Wytrzymuje około minus osiemnastu stopni bez ogrzewania, bez, bez, bez żadnego chorowania na grzyba. Zresztą, zresztą pokazywałem też wcześniej na filmiku, że, e, że ten Dasylirion po zimie nie miał kompletnie nic, w przeciwieństwie do juk, które tego grzyba miały u nas sporo w tym roku. Lecimy dalej. Tutaj fajnie sobie cykasik wypuścił nową koronę, w końcu zaczął wyglądać w miarę. Tu wiecie co rosło. <laughs> Waszyngtonia robusta. Na razie miejsce puste. E, z tyłu juka elata, która też zaczęła w końcu fajnie wyglądać. Dwie te korony się otworzyły, zaczęły rosnąć. Lecimy dalej. Teraz jest jak tak ciepło, no to okres dla juk, nie? One lubią słońce. Tutaj mamy aloifolię. Tak samo zaczęła super rosnąć. Ona miała taki chwilowy przestój, bo jak żeśmy ją sadzili, to normalnie tak wystrzeliła i rosła jak szalona, a teraz tak nawet e, spowolniła w zeszłym roku, a w tym roku widzę, że znowu sobie ta koronka zaczęła rosnąć. Juka rostrata, najstarsza nasza juka. Też zobaczcie ten pióropusz liści, ile tutaj idzie liści. Co ciekawe, ona jeszcze nam nie kwitła. Tutaj mamy jukę e, niewiadomą, <laughs> tak zwaną. Ale też widzę, że ona rośnie, ona ma takie fajne niebieskie liście. Juka treculeana bodajże, hiszpański sztylet. Tu z tyłu mamy jukę mm, Rigidę, też bardzo szybko rosnąca juka, bardzo. Kupowaliśmy ją, miała metr czterdzieści, teraz myślę, że ma około dwóch metrów. Jakbym przy niej stanął, to na pewno jest wyższa ode mnie. Z tyłu mamy jukę Filiferę. Czekajcie, pozwólcie, że sobie do niej przejdę.
Donicy, która no, była wykopywana w tym roku. Jeszcze się zastanawiamy, co z nią zrobić. Tu macie pamiętną jukę hydrę, która no niestety padła, ale wokół niej wyrasta pełno małych juczek, które nie były kompletnie niczym zabezpieczone tej zimy. No i zobaczcie, jak sobie fajnie, fajnie rosną. Idziemy dalej. Juka faksoniana, to samo po zimie pełno grzybu, grzyba. Teraz już jest bardzo fajnie. Tak to wygląda. Kordylina. <laughs> Kordylina. Nasza kordylinka mała. Też myślę, dwa i pół metra spokojnie ma. Kilka głów. Mega szybko też rośnie ta roślina. Zakupiliśmy ją kiedyś w Dino. Kto oglądał nasze starsze odcinki, ten wie. Pod spodem jest Red Star, czerwona odmiana, która była tak samo zimowana razem z tą w gruncie. I super sobie też pod, e, pod agrowłókniną i kablem grzewczym przezimowała. Mały Wagnerianusek. <laughs> Też to jest tak szybko rośnie ta palma, że szok. Ja nie wiem, czy ona ma tutaj jakieś specjalne warunki, czy przez to, że tu z tyłu ma ten mur, nie ma wiatru, nie wiem, jest cieplej, ale no ona też, to jest normalnie zaraz po Waszyngtonie jedna z szybciej rosnących palm, przynajmniej na naszym tutaj przykładzie. Idziemy dalej, duży traszek. On kwitnął, no też nie obcinaliśmy mu tych kwiatów w tym roku, więc podejrzewam, że jakbyśmy te kwiaty obcinali, bym troszkę więcej tych liści puszczał. Coś tam idzie, ale bez, bez jakiegoś większego szału. Dużo lepiej rośnie ten mniejszy pod spodem. Idziemy dalej. Niedawno plewiona strefa z agawami. Zobaczcie, z czym tutaj walczę cały czas. Z pałczychą. Kiedyś tutaj wyrosły pałczychy i nie da się jej wytępić. Cały czas wychodzi, nie? Co ją gdzieś tam zlikwiduje, to cały czas wychodzi. A tutaj wola walki. <laughs> Basio ciągnie sobie <laughs> ładnie. Tutaj była w zeszłym roku karpa z Basio, na wiosnę była wykopywana. Gdzieś tam coś zostało, no i widzicie, rośnie sobie bananek i nawet fajnie rośnie. Mówię, nie będę go likwidował, wykopywał, wykopię go na jesień. Będzie fajna sadzonka. Tym bardziej, że, że musimy e, tą naszą karpę odświeżyć, bo już tam te większe banany zaczynają kwitnąć i za chwilę nie będzie miało co, ros co rosnąć, co puszczać liści. Tutaj macie jeszcze, przyszedłem lotosa. Fajnie wystają liście z wody w tym takim żabim oczku. Idziemy dalej.
Nasze główne oczko. Rośliny owadożerne. Takie bagienko. No i tu jest to, o czym mówiłem. Zobaczcie. Kwitnący, kwitnący Musa Basjoo. Myślę, że ten banan ma około czterech metrów spokojnie. I podejrzewam, że z tymi będzie podobnie. Zobaczcie, jakie wielkie liście. Ogromne te banany są. Dlatego musimy sobie odświeżyć tą karpę. I podejrzewam, że zobaczymy, co się stanie. Czy one czasem do jeszcze jesieni nie zakwitną. Jak zakwitną, no to je zostawimy na zewnątrz, a wykopiemy sobie tylko te mniejsze banany i w przyszłym roku stworzymy nową karpę bananami z tymi mniejszymi basio, bo tak niestety taki zabieg trzeba co jakiś czas zrobić. Maureli bardzo chudziutki. No i tu mamy naszą strefę kolokazjową, która w tym roku, no już to powtarzałem, nie jest zbyt okazała. Tu wam pokażę. Zobaczcie. <laughs> Tu akurat fajny duży liść. Idziemy sobie dalej. Tu jest jeszcze jedna karpa z bananami. Tutaj również zakwitnął sobie jeden z naszych, choć nie aż taki duży, Musa Basjoo. Zobaczcie, bananki małe. Tak wyglądają. Z tyłu, z tyłu fajnie tutaj rośnie bambus spectabilis. On bardzo fajnie w tym roku poszedł. Wypuścił duże tyczki. Zobaczcie, jak na tak przesadzaną sadzonkę to już takie konkretne, grubsze niż palec. Strefa kolokazjowa, nasza donica. Niektóre się tu nawet fajnie wybarwiały z tego, co widziałem. Tu macie teacup, kubek herbaty. Wiecie dlaczego kubek? <laughs> Zbiera wodę, nie? <laughs> Tutaj mamy Fontanesi świecącą. Tu tutaj mamy Siam Ruby. Zobaczcie, jakie fajne wybarwienia mają. Tutaj jest Yellow Splash, też bardzo fajne. Fajne wybarwienie. Lime Aide, kolokazja. Co wam tu jeszcze pokazać? Tu jest bodajże Faraon Mask. Nie, to jest też Fontanesi. Faraona gdzieś tutaj, o, tutaj macie jeszcze Yellow Splash. Zobaczcie, jak chlapnięta żółtym. <laughs> Redemption. A, tu jest Faraon. Nie zauważyłem go. Tutaj macie Faraona. Niezbyt duży.
Tu co mamy? Tu mamy też Redemption. Eskulenty. No i tak to wszystko, moi drodzy, wygląda. Także ogród istnieje dalej. Tu mamy jeszcze Yellow Adman, patrzcie. Z tymi też charakterystycznymi przebarwieniami. Ogród istnieje, troszkę gdzieś tam z powodów rodzinnych może zaniedbany, ale żyjemy, <laughs> rośniemy i myślę, że w przyszłym roku będzie lepiej. I w przyszłym roku już tu sobie coś posadzimy na miejsce Waszyngtonie. A jak będzie, no to czas pokaże, ale taki jest plan. Także no, taka szybka, no może no nie aż tak szybka, ale taka relacja z naszego ogrodu obiecałem, więc nagrałem. Jak macie jakieś pytania, no to zostawcie je w komentarzu pod filmem. Dzięki za obejrzenie. Do następnego. Hej!